Siemano, dzisiaj sobie nagramy kolejny odcinek i mamy dwa mystery bagi. To nie jest lustro czy coś, bo tak i ten. I ogólnie dowiedziałem się, że jest slider złoty drugi z serii trzeciej. Ja nie wiedziałem. Ale dobra, to nieważne. Ogólnie chyba wiem, jak rozróżnić, że to jest czwartej serii, bo patrzcie. Pocisk tu jest chyba, ale może to być też koło i tu też chyba jest, więc... A to chyba koło? A to jest chyba ten, więc zobaczymy. Jak poluję na trzecią serię. Dobra, więc otwieramy pierwszą. Dzisiaj sobie otworzymy to. Będzie jakby... O, mówiłem. Tak. O, z drugiej serii. Co chciałem... Dobra, nie wiem. Ale zostawmy na razie tak. I otwórzmy może jeszcze to, bo będzie już wiem, co chciałem powiedzieć. Uwaga. O, czwarta i piąta. Okej. To zaczniemy może od tego slidera. A jak nie miałem tych sliderów, to teraz ich mam. Więc i taka figurka. Chyba miałem, ale nic nie szkodzi. Czwarta seria też jest fajna. Że będę miał 6 openingów i że jakby te mystery bagi to już jest dwa openingi jakby. Teraz 4 saszetki, więc otwieramy kolejną i kogo my tu mamy? O! Koło, też fajne. Ale uwielbiam otwierać, to jest też przyjemność. Może to będzie szybki odcinek, ale nie wiem. I jest! Tego nie miałem pojazdu akurat i ten... Nie, chyba nie będzie nikogo rzadkiego, ale nie mam tego pojazdu. Ja nie mogę. Dobra. Tyle dobrze. I może tu być ktoś fajny, tylko w ogóle prawie go nie czuję. Zobaczymy kto to. O, krystaliczna i łyżka. No szybki to był opening dosyć. Ale tylko chyba dwie powtórki. Ale nie miałem tego pojazdu, ja cię. Nie było niestety dzisiaj trzeciej serii, może to zgarniemy. No nic nie szkodzi, poczekajcie, może już tu będzie ulotka. Ale całkiem mega szybko to otworzyłem. O, tu. I stąd mam, no właśnie tego, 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 tego. Tego nie mam, tego mam, tego mam, a tylko tego nie mam.
No i gold z tego slidera. No dzisiaj akurat nie miałem może aż takiego farta. Ale i tak opening był dobry, bo tu już nic chyba nie ma. Jeszcze, co tam się... Nie, tam nic nie ma. I w drugim też nic już nie ma. Nawet dobry opening. Albo mogę strzelać. A, i wszyscy dobrzy. To fajnie. To ja może strzelić i ten może strzelić. Ej, ale ogólnie, czekajcie, o, to są pociski taki. Jak się załadowuje. O. To jest taki sam pocisk. Ogólnie, bo patrzcie, jak strzelam tym, to jest tak, no tak trudno, jak trochę tak ten. A to jest tak fajnie, tak gładko. No nie wiem, ten slider jest chyba mój ulubiony z czwartej serii teraz. Tylko nie wiem, czy ten akurat ten kolor. Czekaj, bo tam był... No nie było Kitka Zooma dzisiaj, no nie było. Ale... Nie, chyba żółty jest lepszy od niebieskiego, tak mi się wydaje. Ogólnie czwartej serii mam najwięcej Zingsów. Mam tego, tego, tego mam, tego mam w dwóch kolorach. Tego też mam w dwóch kolorach, ale nie będę mówić o kolorach, tylko tego mam, tego, tego, kierownicę, czapkę, tego, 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 tego i tego. A jeszcze srebrny do tego, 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 tego i złoty tego i no. No dużo mam ich. No nie wiem, w sumie. Czy chcecie, żebym wam pokazał? Dobra, może pokażę, to znajdę je wszystkie i zaraz wam pokażę. A i ogólnie jakby ktoś pytał, to jeszcze mam z tych mystery bagów jeszcze takiego trafiłem wcześniej. Taką złotą dynię z drugiej serii. Dobra, a to tam nieważne, to ja wam tu wszystko rozłożę. Mam to, mam. Tego mam. Dobra, zrobię to na cięciu chyba. Dobra, <laughs> ogólnie to jest moja cała... No może nie cała, bo może niektórych akurat nie znalazłem. Ale no pewnie niektóre. Jeszcze mam taki niebieski ten. Ale ogólnie to chyba najwięcej mam z Zingsów, czy tam Finksów, jak zwał, tak zwał. No mam najwięcej z czwartej serii.
I jak napiszcie, jaki chcecie następny opening, z jakiej serii w komentarzach. Spróbuję się ten, że z jakiej, no bo jakiej serii. Bo właśnie tych srebrnych jeszcze gdzieś nie znalazłem, wszystkich mam złych. A i ogólnie taka ciekawostka, wczoraj otworzyłem sobie i dwa srebrne ze trzeciej serii i mamy wszystkie srebrne. Więc no, to by było na tyle z tego chyba odcinka. Żegnam się z wami i cześć.